Podjąłeś decyzję o wstąpieniu do Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej? Zastanawiasz się, jakie są drogi do zawodowej służby wojskowej? W tym filmie dowiesz się, co musisz zrobić, aby zrealizować swój cel. Pierwszym krokiem, jaki musisz wykonać, jest zgłoszenie swojej chęci wstąpienia w szeregi wojska. Możesz tego dokonać poprzez stronę zostańżołnierzem.pl, poprzez portal ePUAP oraz poprzez kontakt z Wojskową Komendą Uzupełnień. Podczas wypełniania formularza pamiętaj o wprowadzeniu poprawnych danych. Zwróć uwagę na poprawny adres e-mail i numer telefonu. To dzięki nim będziesz otrzymywał informacje o dalszych krokach. Do Wojskowej Komendy Uzupełnień możesz udać się osobiście, choć możliwy jest również kontakt za pomocą telefonu lub poczty. Dane kontaktowe oraz terytorium działania znajdziesz na stronie internetowej właściwej WKU. Następnie przedstawiciel WKU w dogodnym dla Ciebie terminie skieruje Cię do Wojskowego Centrum Rekrutacji, gdzie po pozytywnej weryfikacji dostaniesz kartę powołania na praktyczne szkolenie podstawowe w jednostce wojskowej. Zanim jednak udasz się do jednostki wojskowej, musisz przejść szkolenie e-learning. Szkolenie to znajduje się na platformie szkoleniowej rezerw osobowych pod adresem szkolenie rezerw e-learning wpmil.pl. Dostęp do platformy szkoleniowej i instrukcję logowania otrzymasz na podany przez Ciebie adres e-mail. W przypadku, gdy nie dostaniesz danych do logowania, skontaktuj się z osobą prowadzącą Twoją sprawę w WKU. Podczas pierwszego logowania będziesz musiał ustawić hasło dostępu. Zapamiętaj je. Po zalogowaniu do platformy zobaczysz trzy kategorie: kursy otwarte, szkolenie podstawowe oraz nie będące w obszarze Twojego zainteresowania badania pilotażowe. Kursy otwarte to kategoria kursów, do których dostęp mają wszyscy użytkownicy platformy. Udział w tych szkoleniach jest dobrowolny. Szkolenie podstawowe to kategoria kursów, które musisz ukończyć przed stawieniem się w jednostce wojskowej. Ukończenie kursów następuje w chwili, gdy po wykonaniu wszystkich zadań z każdej tematyki otrzymasz możliwość pobrania certyfikatu ukończenia kursu. Wszystkie uzyskane przez Ciebie certyfikaty zabierasz ze sobą w dniu stawiennictwa w jednostce wojskowej. Na zakończenie szkolenia na platformie e-learning możesz podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Możesz tego dokonać, wypełniając ankietę, która znajduje się w kategorii Szkolenie podstawowe. W sprawach związanych ze służbą przygotowawczą możesz kontaktować się z e-nauczycielami, których adresy zobaczysz po wejściu do konkretnego kursu. W przypadku, gdy będziesz miał problemy z zakresu działania platformy, w zakładce Kontakt znajdziesz osoby, które udzielą Ci pomocy. Następnie stawiasz się w jednostce wojskowej i odbywasz praktyczne szkolenie podstawowe. Ukończenie szkolenia podstawowego daje Ci przepustkę do zawodowej służby wojskowej.